Musiałem zrobić trochę porządku. Dobrze, że ten kadr nie obejmuje całego biurka, no ale tak mam. No, książki, książki, książki. Po pierwsze, opowiem Wam o książce, która na pewno będzie w topce mojego zestawienia 2025 roku, najlepszych książek 2025 roku. I to będzie ta książka. Mimo że już jest kwiecień, wiem, że będzie naprawdę, naprawdę wysoko w tym zestawieniu. Ale na początek, zanim Wam o niej opowiem i zachęcę do przeczytania, opowiem Wam też o tej książce, a właściwie o tym, co związane jest z tą książką, bo i uwaga, teraz będzie informacja, że mówię Wam o płatnej współpracy. Ja tę książkę dostałem od wydawnictwa, wydawnictwo mova mi ją przysłało, a właściwie kilka egzemplarzy, bo wymyśliłem, wydaje mi się, bardzo fajny sposób na połączenie miłego z pożytecznym, ponieważ w ramach promocji tej książki razem z wydawnictwem mova robimy szkolenie dla bibliotekarzy i bibliotekarek. Pierwsze takie, i to jest w ogóle pierwsza taka współpraca, jaką robię, że wydawnictwo daje książki, jest partnerem tego szkolenia i szkolenie robimy w jakiejś bibliotece, która się na to zgodziła. I zgodziła się na to biblioteka w Rzeszowie, Wojewódzka Biblioteka w Rzeszowie. Już za kilka dni jadę do Rzeszowa właśnie zrobić szkolenie z tworzenia krótkich form wideo dla bibliotekarzy i bibliotekarek z regionu. I za tym wszystkim stoi właśnie wydawnictwo mova, które daje nam książki, na których będziemy pracować. To będzie właśnie ta książka. Fernanda Melchor. To jest powieść Fałszywy zając. Więcej o tej książce dowiecie się z następnych filmów, więc tylko ją tutaj pokazuję i daję znać, że jest już do kupienia. Właśnie dzisiaj jest premiera i można ją sobie o niej sobie przeczytać na stronie wydawnictwa. Daję Wam link w opisie. A teraz książka, którą kupiłem w lutym chyba i którą przeczytałem jakoś w marcu. Dzisiaj Wam o niej opowiadam, czyli Epepe. Ferenc Karinthy, tak się nazywa ten węgierski pisarz. I to jest książka, która wyszła w serii Inne konstelacje Olgi Tokarczuk. Olga Tokarczuk ma taką serię w wydawnictwie literackim i tam kilka książek już wyszło. To jest kolejna z nich, chyba czwarta czy piąta chyba nawet. Epepe. No i o czym to jest? I dlaczego to jest takie fajne? Sytuacja wygląda tak. Pewien językoznawca miał sobie lecieć na jakiś taki kongres, konferencję językoznawczą do Helsinek. No i wysiada z samolotu, pchany przez tłum, idzie przez lotnisko, odbiera bagaż, wsiada do autobusu, ale tak się orientuje, że to chyba nie są Helsinki. No i rzeczywiście nie są i on trafia do takiego miejsca, w którym... miasta właściwie, w którym ludzie mówią nieznanym mu językiem. No i tutaj mamy pierwszy paradoks, no bo językoznawca, on tam zna z 20 języków i Tutaj się nie może dogadać z nikim, kompletnie ten język jest nie do poznania, w sensie nic mu nie przypomina ten język, żadnego znanego. Literki, które gdzieś tam widzi, napisy jakieś też, nie wie właściwie, o co w nim chodzi. Próbuje się dogadać, ale nie umie. No, trafia do hotelu, tam wszystko przebiega w miarę sprawnie, powiedzmy, no bo jakby tam w hotelu no nie trzeba się jakoś specjalnie dogadywać, dostaje pokój. Próbuje się zorientować, gdzie jest, próbuje właśnie powiedzieć, że trafił tutaj przez jakąś pomyłkę, nie wie, co się stało, czy pomylił samolot, czy samolot pomylił drogę, nie wiadomo. No i on zostaje w takiej sytuacji, w której próbuje właśnie najpierw wydostać się z tego miasta, co jest właściwie niemożliwe, bo nie wie, gdzie iść, nie ma kogo zapytać, nikt mu go w ogóle nie rozumie, o co on pyta. Próbuje więc poznać trochę ten język, próbuje nauczyć się tych liter, które nic mu nie mówią, tych znaków właściwie, które nic mu nie mówią. No i to jest właśnie taka książka właśnie o niemożliwości skomunikowania się z drugim człowiekiem, ze społeczeństwem, albo w drugą stronę, bo tego się raczej w recenzjach, które czytałem, nie podkreśla, że to, co my mówimy, nie jest rozumiane przez nas, że to, co my mówimy, nie jest rozumiane przez innych. I też można sobie tę książkę w ten sposób odczytywać. Też na pewno bardzo często macie w swoich życiach, że no właśnie, to, co wy czujecie, to, co wy chcecie przekazać, to nie jest zrozumiane, mimo że mówicie, że dużo słów używacie, ale one nie trafiają do tego odbiorcy czy do odbiorców. No i to jest taki pierwszy poziom, jak można tę książkę odczytać. W recenzjach też się mówi, że jest to książka, no bo ta książka została napisana przez Węgra, który żył jak gdyby za żelazną kurtyną, więc to jest opowieść o władzy, o totalitaryzmie, o jakimś takim uwięzieniu jednostki właśnie w takim miejscu, z którego nie można wyjść. Bo to, co jest tutaj charakterystyczne, to to miasto, do którego trafia główny bohater, jest straszne. Jest w nim dużo ludzi, wszędzie się trzeba przepychać. Ulice, chodniki są pełne, ulice są pełne samochodów, chodniki są pełne ludzi. Kolejka, w której stoi, na przykład w tym hotelu, cały czas go popycha do przodu. Jak już jest przy tym blacie hotelowym, przy tej recepcji, to tam z tyłu są głosy ludzi niezadowolonych, że o, szybciej, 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 bo ta kolejka rośnie. My tutaj czekamy. Kiedy bohater idzie gdzieś coś tam kupić, to też najpierw musi swoje odstać w kolejce, a później na szybko, na szybko załatwić tę sprawę, czyli kupić to coś, co on chce kupić. Więc to jest takie miasto Przesycone wszystkim. I wszystkim to właściwie naprawdę wszystkim, czyli ludźmi, samochodami, budynkami, wielkimi budynkami, które cały czas rosną. Miasto się rozbudowuje cały czas, widać to, bohater to zauważa. Komunikatami z różnej strony, których ten bohater oczywiście nie rozumie, ale one są i jakoś do niego trafiają, ciągle ci ludzie mówią coś tam, krzyczą do siebie. Więc to jest takie naprawdę straszliwe miasto, taki koszmar, który przywodzi od razu jakieś takie skojarzenia, nie wiem, z prozą właśnie Kafki. Bardzo często się mówi, że to jest kafkowska, najbardziej kafkowska z powieści Karinthy'ego. I to też jest prawda, ale dla mnie to, co jest w tej książce najfajniejsze, to po pierwsze właśnie ta pojemność tej metafory, tego człowieka, który jest uwięziony w jakimś miejscu, nie umie się z niego wydostać, nie rozumie tego miejsca, bo można właśnie tę jego sytuację odczytywać na bardzo różne sposoby. Właśnie ten taki sposób międzyludzki, niemożności porozumienia się, albo ten właśnie systemu jakiegoś, który głównego bohatera próbuje właśnie ujarzmić, wtłoczyć w jakieś swoje ramy, na pewno zagarnąć, zawłaszczyć. Ale dla mnie to najciekawsza interpretacja, taka najnowsza moim zdaniem, to byłaby interpretacja, patrzenie na tę książkę jako opowieść o współczesnym kapitalizmie, późnym kapitalizmie, o wielkich miastach, wielkich metropoliach, w których dzisiaj żyjemy, nieważne czy Warszawa, czy Londyn, czy Nowy Jork, no, jeżeli żyjecie w dużych miastach, to też pewnie męczy was tłum, wydaje wam się, że ludzi jest za dużo. I można sobie tutaj przywoływać różne takie tropy literackie. Od takich najbardziej lightowych, no nie mogę tego pominąć, ale Schulz mi się tutaj nasuwa, ta ulica Krokodyli, która mogłaby być takim jakimś zalążkiem tego, co później czytamy tutaj. Miasto z tej ulicy Krokodyli, dziwnej takiej, która właśnie już tam popada w ten goniący kapitalizm gdzieś na początku XX wieku. Później właśnie rozrasta się i można czytać, że co się później stało z tą małą ulicą Krokodyli. Jeżeli czytaliście, mówiłem ostatnio gdzieś w mediach społecznościowych o Can Xue. To jest chińska pisarka, która akurat tutaj mam Tajemniczy pociąg, ale pierwsza jej książka wydana w Polsce, Ulica Żółtego Błota, to też jest taka dziwna ulica w dziwnym mieście, która to rzeczywistość tam opisana koresponduje mi też z tą, która jest w Epepe, chociaż to jest rzeczywistość dosunięta naprawdę na maksa bandy. To jest na ulicy Żółtego Błota to jest lajcik w porównaniu z tym, co tutaj widzimy w tym mieście, co się dzieje w tym mieście, jak to miasto przytłacza bardzo mocno. Tak, no i to są takie jakby moje tropy dla tej książki. I generalnie to jest książka, która wydaje mi się, mimo że została napisana chyba w latach 70. jakoś tak, mimo że ona właśnie została napisana w latach 70. I odwołuje się w jakiś sposób na pewno do tej rzeczywistości lat 70., do komunizmu, do totalitaryzmów, ale dzisiaj ona może być super ciekawie, na świeżo odczytana w kontekście tego, co właśnie my doświadczamy we współczesnym kapitalizmie. Polecam bardzo serdecznie. To na pewno będzie topka u mnie w tym roku. Zresztą tak samo pewnie jak can xue, a tutaj mam akurat Tajemniczy pociąg. Może o tej autorce troszkę więcej Wam powiem w jakimś filmie wkrótce, bo to jest kandydatka w ogóle do Nobla. Tak już stawiano, że w tym 2024 roku ona Nobla dostanie. Nie dostała, no ale szykuje się podobno ten Nobel dla niej gdzieś tam w najbliższych latach. Więc o niej też Wam pewnie za kilka odcinków powiem. Zobaczymy, jak to się potoczy. Na razie, tak jak mówiłem, zaproszę Was do Rzeszowa z tą książką. Dajcie znać, jak patrzycie na tego typu współpracę właśnie. Ten taki nowy mój model współpracy, który chciałbym wdrożyć. No więc jeśli biblioteki są zainteresowane przyjęciem takiego szkolenia albo jakichś innych szkoleń właśnie w partnerstwie z jakimś wydawnictwem, to się odzywajcie do mnie. I wydawnictwo, jeżeli mnie oglądacie, to też się odzywajcie, to zrobimy razem szkolenie. Zrobimy dwie fajne rzeczy, czyli wypromujemy książkę i damy coś bibliotekarzom, bibliotekarkom, żeby też skorzystali na tym. No bo fajnie jest upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, tak mi się wydaje. No ale też dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. A tymczasem mówię Wam do widzenia i do zobaczenia.